Dzień dobry, witam Państwa 19 września 2023 roku. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Państwu, dlaczego wypadałoby nie zagłosować na konkretne partie polityczne, te, które akurat w Polsce działają. Dlaczego nie zagłosowałbym na komunistów, czy tam SLD, czy tam teraz Nowa Lewica, czy jakieś te nowe twory tego wszystkiego, to chciałbym po prostu Państwu powiedzieć, że rodowód tych lewaków, komunistów jest jednak, jakby nie było, w komunie, w przyjaźni ze Związkiem Radzieckim. Tam oni czerpali swoje wzorce, tam część z tych działaczy albo ich rodzin została przywieziona przez ruskich na ruskich czołgach do Polski. Także częściowo to są rodziny, częściowo to są ich tam, powiedzmy, agentura, która tu w Polsce działała. Dlatego dla takich Cimoszewiczów, Millerów i innych po prostu, czy nawet te młodsze roczniki, to czy to jest nowa lewica, stara lewica, nie ma znaczenia. Nie będę głosował, bo jest to partia, jest to środowisko, <clears throat> które ma korzenie bandyckie, korzenie komunistyczne i które nie ma nic wspólnego z lewicą, tak można powiedzieć dobrze rozumiana, bo dobrze rozumiana lewica to jest Prawo i Sprawiedliwość, tak powiem. To Prawo i Sprawiedliwość to ma wszelkie cechy typowej partii lewicowej, która akurat rzeczywiście dba o tego człowieka bardziej niż te inne partie, o takiego zwykłego człowieka, jak to się mówi. To nie ma nic wspólnego z prawicą, no ale to jest lewica. Także, jak Państwo wiedzą, na lewicę nigdy nie zagłosuję, tym bardziej jest to partia, która została stworzona, jej środowisko wywodzi się z ludzi, którzy nienawidzą Kościoła, którzy generalnie w ogromnej większości, prawie w 100% są antykościelni, są przeciwko człowiekowi, są za aborcją, wymordowali dziecko w każdej chwili, w każdym momencie. To jest po prostu taki najgorszy chłam, który został się po czasach, ta mówię, ta nowa lewica po czasach pierwszej komuny. Dlatego to tutaj te środowiska lewicowe, czy nowej lewicy, jakkolwiek byście ich nazywali, czy to partia Razem, czy tam, już nawet nie wiem, jak tam oni się nazywają, bo oni ciągle się jednoczą, się dzielą i się łączą. Także to jest jedno środowisko na pewno, które odpada. Drugie środowisko, może być, to jest PSL, który próbuje tak swój rodowód brać i tam tłumaczyć swój rodowód ZSL-em, ale ponoć z tego, co ja, tak że tak powiem, rozumiem, z tego, co czytam, to że ci prawdziwi ZSL-owcy nigdy by nie mieli nic wspólnego z tym PSL-em. PSL według mnie to jest jednak, jakby nie było, ogromna agentura ze swoimi rodzinami rozsiana po całej Polsce wśród rolników, Takie Pawlaki, czy takie inne towarzystwo z tej nocnej zmiany nie bez powodu byli premierami. To są ludzie zaufani i jest to partia, ten PSL jest to partia, jak to nazywają, obrotowa, ale ona generalnie obraca się pomiędzy jedną agenturą a drugą agenturą, czyli między albo lewactwem i komunistami, albo Platformą Obywatelską i jej tam alkoitami. Także partia obrotowa, ale partia, że tak powiem, obraca się między służbami i to jest to według mnie fałszywa, na wskroś fałszywa partia, na którą też bym nie zagłosował. To jest takie moje zdanie na ich temat. Trzecia partia, tak powiem, z tych głównych partii, już nie będę mówił o tym, powiedzmy, jakieś Hołowni, jakichś tam innych, bo to już, tak powiem, to są odpady, które też są związane z służbami, bo podejrzewam, że taki Kobosko czy inny, to jednak jak nie było, kończył jakieś te amerykańskie niby szkoły takich tych myślicieli i wydawałoby się, że ona będzie bardziej taka proamerykańska, ale jednak jakby nie było, te szkoły różnie uczą, nie bez powodu ci ludzie, że tak powiem, szukają swojego środowiska w szeroko rozumianym lewactwie europejskim czy amerykańskim. To odpuśćmy sobie. Ale tak powiem, PSL i z tym całym środowiskiem nie zagłosuje na to, ze względu na tę historię, co Państwu powiedziałem. Jest to partia, która opowiada, co ona by zrobiła dla rolników, jest pełna frazesów, jest mocna w gębie, jak przychodzi do czego. Jest to partia, która ma wpływ na polską politykę przez dekady, jednak jakby nie było, nie ma czym się pochwalić konkretnym, jak chodzi o rolników, rolnictwo. Także to jest dlatego na nich nie zagłosuję. Następna partia to jest PO, czy tam PO, czy KO, jak oni teraz siebie próbują nazywać, Platforma Obywatelska. Jednak jak nie było, to są ludzie, którzy poszli na układy z komunistami, wypromowali swoich komunistów, typu Cimoszewicz, Miller i tamte inne na swoich listach wyborczych do Parlamentu Europejskiego. Także komuna może by jako taka, czy te lewactwo i komuniści, może ich partia wypadła, ale oni ich jeszcze podtrzymali, dali im żyć po prostu. Także PO jednak, jak było z mojego punktu widzenia, to też jest... Na większość partii była zakładana przez agenturę. Jeżeli ktoś się urywa, powiedzmy jak Lepper, to był mordowany przez nieznanych sprawców, których nawet Prawo i Sprawiedliwość boi się szukać. Także PO to jest to partia wyjątkowo brzydka, bo ja ich nazywałem nie tylko PO, ale całą tę opozycję nazywałem Targowicą, nazywałem to Targowicą od kilku lat.
Moje słowa się już dawno potwierdziły na tysiące razy i w tej chwili na tysiące razy powtarzane są też i przez polityków innych opcji, powiedzmy tych bardziej opcji rządowych. Jest to typowa targowica, to są wyjątkowo obrzydliwi ludzie, którzy za pieniądze są w stanie sprzedać własną matkę. To jest dla mnie nie tyle, że szokujące, tylko że szokujące jest to, że Prawo i Sprawiedliwość nie potrafiło, no może poprzez Dudę, przez jego weta tych ustaw sądowych, nie potrafiła ich, że tak powiem, wsadzić w te miejsca, gdzie powinni być, czyli normalnie powinni, że tak powiem, ponieść karę śmierci. Oczywiście przez sądy i inne sprawy wydano, ale powinni zniknąć z życia publicznego, bo Targowica, jeżeli ta Targowica jest nobilitowana i przez lewactwo i amerykańskie, i lewactwo europejskie, i te wpływowe lewactwo europejskie, czyli Unię Europejską, ona ma się dobrze i to jest ogromną przykrością, stwierdzam, ale to jest straszne. Kwestia z tego, to muszę na chwilę po prostu nadmienić Państwu bardzo ważną sprawę, która akurat miała miejsce wczoraj, co żeśmy się dowiedzieli oficjalnie. Ja już od dawna przewidywałem i Państwu mówiłem to, że PO jest partią służb i partią zdrajców, czyli Targowicy. To o tym to już mówiłem wiele razy. Kwestia z tego, że też chyba w którymś z swoich filmów wspominałem o tym, że wycofywali i dezorganizowali jednostki wojskowe na wschodzie kraju. To świadczyło, że ten wschód kraju nie będzie broniony. Także to było, że tak powiem, było jasne i klarowne, od kiedy oni to wycofywali, że wycofywali wojska z wschodniej części Wisły, że ta część kraju nie będzie broniona. Teraz to się potwierdziło, bo w tej chwili ten film Reset, czy tam dokumenty, jakie zostały pokazane wczoraj i przedwczoraj w telewizji tam tej TVP, te dokumenty pokazują jasno i klarownie ich zdradę, po prostu, bo jednak jakby nie było, to było oficjalne stanowisko polskiego rządu, żeby tej części Polski nie bronić. Kwestia jest tego, że o tym żeśmy do tej pory żeśmy się domyślali, a w tej chwili już wiemy na pewno. Dlatego były te jednostki likwidowane, że Rosja w przypadku jakiejś agresji, jakiejś takiej historii, by weszła po linię tam chyba Wisły i tam i Wieprza i by weszła po prostu jak w masło, aby skończyło się tak, jak zawsze się kończy, czyli wywózkami ludzi na Sybir, dzieci, mordowanie, grabieże i takie inne historie, bo Rosja się nie zmieniła. Także tutaj w tej chwili już wiemy, że to jest to partia zdradziecka i to jest generalnie zasadniczy powód, dlaczego na nią nie wypadałoby głosować. Już nie mówię o tym, że po prostu jest to partia antykatolicka, antychrześcijańska. No generalnie jak są służby, a służby które były w Polsce organizowane po wojnie, to w większości były antykatolickie, antychrześcijańskie i one się generalnie nie zmieniły do tej pory. Niezależnie, że są pod innym nadzorem, to jednak jakby nie było, są ci sami ludzie i mają tę samą ideologię w głowie, także nic im się nie zmieniło i te służby nie zostały zreformowane, nie zostały powołane nowe służby, przynajmniej nie zostały na tyle powołane, żeby były silniejsze od tych starych. Także tutaj muszą Państwo wiedzieć, że Polska miała być, wszyscy ludzie, powiedzmy nawet ja mieszkający tutaj na Podlasiu, byliby przeznaczeni, że tak powiem, pod nóż sowiecki. Kwestia tego, że te wojska, które były po stronie zachodniej, to szczerze mówiąc, to podejrzewam, że one miałyby bardziej być takim przedmurzem dla Berlina, że dla Niemców, żeby bardziej broniły Niemców niż Polski, bo tam by się rozgrywały, tak powiem, działania wojenne tam przede wszystkim. A może by się odbywało, a może by się nie odbywało, może by się skończyło tak jak z Krymem, gdzie i państwa NATO, i cały Zachód, i państwa, i Stany Zjednoczone, że tak powiem, milcząco wydały zgodę na aneksję Krymu. Tak samo byłoby z aneksją wschodniej części Polski. Też by było po prostu przyzwolenie na to, że po co tam tego, to niby jesteśmy NATO NATO, ale tu jeżeli Polska sama oddaje, tak jak wtedy Ukraińcy sami oddali Krym, to z tego widocznie Polakom na tym wschodzie Polski nie zależy i pewnie ani NATO, ani Stany Zjednoczone palcem by nie ruszyły, żeby coś w tym temacie robić. Także to była zdrada na wysokim szczeblu, to była zdrada opierająca się, głównym zasadniczym elementem tej zdrady był podział Polski, następny rozbiór Polski. Jak mieliśmy trzy rozbiory, to byłby to czwarty rozbiór Polski. A ta strona zachodnia byłaby, że tak powiem, anektowana, już jest anektowana w jakiś sposób biznesowy przez Niemców, bo tam większość firm niemieckich właśnie jest po tamtej stronie i wtedy Niemcy by to powiedzieli, my tutaj wyślemy powiedzmy tam parę tych czołgów, to tamto, żeby to bronić tego miejsca akurat swoich fabryk i innych historii przed ruskimi, żeby Ruscy się czasem nie rozpędzili i nie poszli dalej. Także jak Państwo widzą, to jest następna sprawa zasadnicza, że jest tylko idiota, tylko kretyn może na nie zagłosować, ale generalnie to agentura, ich dzieci, lewactwo i ludzie, którzy są zepsuci, zdemoralizowani, taka Targowica, którzy by sprzedali Polskę za wszystko, to są tak powiem sekciarze, którzy nie myślą w sposób logiczny, tylko w zasadzie myślą w zasadzie sekty. Sekta, powiedzmy, guru, tam powiedzmy w TVN, czy tam Tusk jakiś inny im coś powie i oni ten bełkot powtarzają, niezależnie od tego, że on może zmienić zdanie o 180 stopni następnego dnia, znów będą popierali jego następne zdanie. To jest bezmyślni są ludzie i bezrefleksyjni, bezkrytyczni do tego wszystkiego, posiadający znikomą wiedzę i historyczną, i jakąkolwiek inną. Także to jest następna partia. A dlaczego może bym nie zagłosował na PiS? Chociaż Jak już Państwu wcześniej mówiłem, zagłosuję na Solidarną Polskę. Dlaczego bym nie zagłosował PiS, ale nie mówię, żebyście nie głosowali, bo to jest mniejsze zło, najmniejsze zło. PiS i Solidarna Polska, czyli obecnie koalicja rządząca, jest według mnie najlepsze, co może być. Są to partie lewicowe, ale najlepsze gatunkowo. Dlaczego bym nie zagłosował na PiS? Dlatego, że obiecali reformę sądów. Wiem, że to skrewił Duda i tutaj że Kaczyński jeździ do niego i prosi o to, żeby nie wetował, to jednak zawetował. I Duda zawetował na takiej samej zasadzie jak i Tusk, czyli na rozkaz, mam wrażenie, myślę, że na rozkaz Merkel, bo po rozmowie z Merkel tam godzinnej czy coś takiego, Tusk powiedział, że się wycofuje z tego, że Tusk zawetuje tę ustawę. Także Merkel nie tylko wydawała rozkazy temu, jak się nazywa, Tuskowi i tam tym tak zwanej z tej Platformy Obywatelskiej, PO, ale tak samo wydawała tutaj, jej rozkazy sięgały nawet prezydenta. Także w każdym razie tego i tutaj mimo wszystko mam, dlaczego bym nie zagłosował na PiS? Dlatego, że drugi raz wystawił Dudę jako kandydata na prezydenta Polski i drugi raz został się prezydentem, także dopóki jest Duda, nie będzie żadnej reformy sądów, dlatego nigdy nie rozliczymy Targowicy, nigdy nie pozbędziemy się Targowicy. Dlatego ja optowałem za wycofaniem, powiedzmy, rezygnacją. Znaczy, to wiadomo, że to jest sprawa konstytucyjna, ale stanowisko prezydenta według mnie w Polsce jest niepotrzebne, bo poza Lechem Kaczyńskim w ostatnim czasie nie było żadnego prezydenta takiego logicznego, takiego mądrego, odpowiedzialnego polskiego patrioty. Także, że to jest jeden powód tego. Drugi powód, że nie zreformowali służb. Służby najsilniejsze są żydowskie, bo przynajmniej oni mają, niezależnie jaki by to był Żyd, czy ortodoksyjny, czy nowoczesny, czy jaki inny, Żydzi zawsze będą się organizowali wokół siebie, wokół Izraela, według własnego państwa, wokół własnej religii. Polacy natomiast są podzieleni. Ja nie mówię, że polskie służby mają być tylko, powiedzmy, mają być sami katolicy, ale jednak jakby nie było, polskie służby generalnie zostały wygenerowane w większości ze środowisk antykatolickich, środowisk, tak powiem, przywiezionych sowieckich i im podobnych. Tamte szkoły kończyli i jest to niereformowalne środowisko. Dopóki ono jest w przewadze, że tak powiem, ma największe wpływy, dopóki w Polsce generalnie nic się nie zmieni, bo oni wpływają generalnie na ekonomię, na biznesy, na inne historie, mają ogromny wpływ. I no, wszędzie takie środowiska mają wpływ, ale te środowiska nie mają się przy czym jednoczyć, bo jednoczą się środowiska, powiedzmy, załóżmy agentura Francji wokół Francji, powiedzmy Stanów Zjednoczonych wokół Stanów Zjednoczonych, nie tylko <clears throat> żydowska wobec państwa Izrael i tego, a Polska się nie jednoczy, Bo czy służby są pewnie też są podzielone, bo jedne się jednoczą wokół powiedzmy takiej partii, a drugie wokół innej partii, ale nie jednoczą się wokół Polski i interesów Polski. To jest najgorsze, a szczególnie te służby, te stare służby, które są, że tak powiem, budowane właśnie na tych komunistach, na tych sowieckich ludziach, na wrogim stosunku do Kościoła. Oni się jednoczą i dlatego partia, która ma na swoich sztandarach, powiedzmy, wiarę katolicką, powiedzmy, odpowiedzialność za polski patriotyzm, patriotyzm też przede wszystkim właśnie wiara i patriotyzm jest im nie po drodze. Dlatego tutaj trzeba sobie jasno i klarownie powiedzieć, że agentura działa na korzyść tego środowiska, z którego wyrosła, czyli tam, mówiąc ogólnie, komunistów w Polsce i tam PO, ale jednak jakby nie było, jeszcze mają swojego jeszcze większego nadzorcę w postaci Niemców i Unii Europejskiej szeroko rozumianej, ale generalnie Niemców, którzy będą słuchali rozkazów Berlina przede wszystkim, a później dopiero tych swoich rozkazów tych swoich mniejszych, czyli tam tych Tusków, jakichś innych i tego, bo to oni mają, raczej nie mają wiele do gadania, jak Państwo sami widzą, prawie że nic nie mają do gadania, tylko wykonują swoją pracę, a za swoją pracę dostają ordery i stanowiska za to. Za takie małe rzeczy są w stanie sprzedać Polskę. Także, że tutaj trzeba sobie jasno powiedzieć, że tego towarzystwa trzeba się pozbyć i ta reforma nie została dokonana przez służby i za to też bym na PiS nie głosował. To jest następna sprawa. Druga sprawa, ci wszyscy, powiedzmy, mordercy Popiełuszki, mordercy, powiedzmy, tego Leppera i inne sprawy też, to są ludzie, myślę, to są ludzie służb, którzy nie ponieśli adekwatnej kary do swojej zbrodni i nie zostali rozliczeni, a nie to ich środowisko. Byli też policjanci, którzy pacyfikowali marsze niepodległości, którzy tam wpadali, rozbijali. Ja takich nawet spotkałem swojego czasu, jak byłem na Marszu Niepodległości, tam była okrągła rocznica. Ci ludzie, którzy rozbijali te marsze tego, nigdy nie zostali, przynajmniej ich szefostwo nie zostało pociągnięte do żadnej odpowiedzialności, bo nic o tym nie wiem. Z tego wynika, że PiS nie sięga tam, gdzie powinien sięgać, jak chodzi o rozliczenie im tych spraw. Podejrzewam, że jest więcej rzeczy, tak powiem, takich, ale już to są małostkowe rzeczy, bo widzi, proszę Państwa, czy respiratory tam załóżmy 60 milionów, czy jakieś tam jakaś ziemia, czy jakieś tam wieżowce, czy to, czy tamto. Nawet jakby się uzbierało tego 2 miliardy, nawet 5 miliardów przekrętów, powiedzmy, pewnych ludzi z Prawa i Sprawiedliwości, miliardów tam powiedzmy złotych, czy nawet dolarów, nie ma znaczenia, To w porównaniu do tego, jakie zyski osiąga państwo na samej spółce Orlen, powiedzmy, jakie profity niesie, a jakie straty ponosimy, to było dziesiątki, a nawet setki miliardów dolarów, które Polska straciła przez 8 lat rządów PO, PSL. Także te małe rzeczy rzeczywiście można wyciągać, takie małe historie, ale to są groszowe sprawy i uważam, że ludzie, którzy dobrze zawiadują pewnymi firmami, powinni dostawać jak najwięcej pieniędzy, bo oni to dobrze robią. I to jest według mnie sprawa, że tak powiem, zasadnicza, dlatego skupianie się na jakichś duperelach, że ten zrobił to, czy tamto, a ten ma jakieś buty rozwiązane, a to tam Joanna od Żelków tam w jakimś szpitalu, no to jest wiadomo, że są sprawy małe, to są sprawy dla Polaków istotne, ale trzeba zrozumieć, że Polska w dalszym ciągu jest krajem swojego rodzaju trzeciego świata. Jeżeli nie potrafi być suwerenna, nie potrafi się sama rządzić, to jest to kraj trzeciego świata i nie możemy od nich wymagać, bo jednak jakby nie było ludzie, którzy mają pieniądze i wpływy, jadą się leczyć do Stanów Zjednoczonych, do Szwajcarii, tu, tam, a w Polsce się nie leczą do tej pory. Tak z tego wynika, że ani ta służba zdrowia, która może się poprawiła, rzeczywiście tam, że te recepty są i recepty, czy tam e-recepty, jak to nazywają, są już takie bardziej nowoczesne, to tamto, to w dalszym ciągu jest tak zwane kumoterstwo, nie można, lekarze odwalają fuszerkę, nie są karani za ich błędy lekarskie. Tak samo środowisko adwokatury też jest hermetyczne. Także tutaj Prawo i Sprawiedliwość wiele rzeczy nie zrobiło, dużo rzeczy nie zrobiło i za te rzeczy bym na nich nie głosował, ale z tego powodu, że nie ma już żadnej innej partii, to muszę wybrać po prostu mniejsze zło i muszę głosować na obecną koalicję. Oczywiście będę głosował na suwerenną Polskę, chociaż Prawo i Sprawiedliwość też nie jest zła, nie namawiam, żebyście Państwo na to nie głosowali. Towarzystwo Konfederacji to nawet nie będę na ten temat rozmawiał, to są szury, nieodpowiedzialne szury, których w ogóle nie biorę pod uwagę. Jedyna postać, która jest w miarę normalna, to jest Bosak i on podejrzewam, że powinien swoje kroki skierować do środowisk, powiedzmy, jakichś rządowych i być, że tak powiem, pożyteczny dla Polski już nie jako opozycja, taka opozycja dla opozycji i być w tym gronie tych takich szurów, tylko nie jest za mądry, żeby wśród tych szurów tam siedzieć i uważam, że mógłby odgrywać jakąś istotną rolę w kręgach rządowych. To tyle. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Hasta la vista.